Dwudziesty raz ruszyliśmy, pojechaliśmy dzisiaj z Gdyni do Gdańska e, po to, aby zebrać dla dzieciaków trochę funduszy na obiady i na upominki dla dzieci, które są w tej chwili w szpitalach. E, Urodziła się dwadzieścia lat temu, po raz pierwszy pojechało dziewięć osób i tak rośnie co roku. W tej chwili mamy dwa tysiące prawie motocyklów, tak na oko. Liczę na to, że będziemy jeździć do końca świata jeden dzień dłużej jak Jurek Owsiak.